Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Dzisiaj inna forma, ale też o książce, którą ostatnio czytałam. Jesteśmy w samochodzie, jedziemy na malutką wycieczkę odprężającą w okolice Szczecina, dlatego że jesteśmy w tej chwili tak mocno zaangażowani w firmowe sprawy, że nie mieliśmy czasu, żeby się spotkać u ciebie czy u mnie i nagrać odcinek w tradycyjny sposób przy stole i na krzesełku.
No tak, dzisiaj w samochodzie i też na krzesełku samochodowym.
Dzisiaj w samochodzie. I teraz chciałam przedstawić nową powieść, którą przeczytałam. To jest Laila Shukri. Myślę, że to się Shukri się czyta. I tytuł, to jest autorka, tytuł Jestem córką szejka.
Tak jest.
Pod tą nazwą autorki kryje się Polka. Polka, która podróżuje po krajach arabskich, która obecnie mieszka w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, która od wielu lat przebywa w okolicach Zatoki Perskiej i która próbuje i dociec i znaleźć wszystkie obyczaje panujące w tamtych regionach, które dla nas są zupełnie abstrakcyjne, zupełnie inne i opisuje to w swoich powieściach. I tutaj jest właśnie cały, na końcu tej książki, cały taka, widać to?
Tak.
Olbrzymia ilość książek, którą ona opisała, napisała w tamtych klimatach. Tak, byłam służącą, jestem żoną szejka, jestem żoną terrorysty, byłam kochanką, tu są podtytuły. W każdym bądź razie wszystko jest, przypuszczam, w tych klimatach arabskich.
No brzmi to trochę zabawnie, biorąc pod uwagę, że autorka używa cały czas osoby pojedynczej.
Jestem. Ale autorka nie pierwszej osoby, ale autorka nie pisze jak gdyby to ona, nie jestem żoną szejka i nie pisze jestem Laila.
No. Tak, pierwszej osoby. No tak, rozumiem.
Powiedzmy,
Tak po prostu sobie wymyśliła.
wciela się pisząc, wciela się przynajmniej tak myślę, w tej, bo ja przeczytałam tylko teraz tą ostatnią książkę, którą dostałam od małej Gosi i to jest jej ostatnia powieść.
W różne postacie.
Nie musisz się tak śpieszyć, możemy sobie jechać powolutku.
Jedziemy.
No ale wszystkich wyprzedzamy.
Ale bardzo wolno ich wyprzedzamy. No i co?
No i właśnie tutaj ona wciela się w młodą arabską dziewczynę, która faktycznie jest córką szejka, który jest bardzo, no wiadomo, bogaty, który ma bardzo wielkie interesy nie tylko w krajach arabskich, ale sięgają one i po Stany Zjednoczone, i po Wielką Brytanię, Londyn. Ma w tych miejscowościach, znaczy ma w Nowym Jorku, w Londynie ma swoje mieszkania czy domy. Synowie studiują też za granicą. I zaczyna się ta powieść takim przygotowaniem do 10. urodzin głównej bohaterki, która opisuje po prostu w pierwszej osobie, jak jej życie przebiega. Jest to Amira, młoda dziewczyna. No tu jest z biegiem lat przebiega jej życie. Nie mówię, że do późnej starości w żadnym przypadku, ale zaczyna się właśnie jako dziesięciolatki, dla której przygotowują przyjęcie urodzinowe, a ona w tym uczestniczy w sensie wyboru, jaki tort, jak sala będzie udekorowana, kogo zaprosi i wielka radość, która przebija przez nią i wielkie zaangażowanie w tak dla niej ciekawą uroczystość. Taką kwintesencją całej tej uroczystości po powrocie do domu dostaje w prezencie malutkiego białego lwa.
No proszę.
I też tutaj, też ja na przykład tego nie wiedziałam, taka ciekawostka, że takie imprezy, takie przyjęcia to odbywają się w gronie samych kobiet. Nawet później tam jest wesele w późniejszych miejscach opisane i też na weselu są same kobiety. I kobiety wtedy Nie muszą być zakwefowane, ubierają się w najlepsze stroje. Oj, straszna mgła się zrobiła.
Dobrze, ja sobie poradzę, no.
I ubierają się w najlepsze stroje ściągane z Paryża, z Nowego Jorku, mają i obuwie, i sukienki, no i wszystko co najlepsze za nieprawdopodobne pieniądze i w zasadzie one między sobą konkurują, która jak najlepiej i najbogaciej jest ubrana. <laughs>
Czyli po prostu parada próżności.
Parada próżności w najgorszym wydaniu.
A może w najlepszym, nie wiadomo.
Dla kogo?
<laughs>
<laughs> Dla mnie, no niestety, jest to minus, a nie plus. No niemniej jednak, bo to nawet już te dziesięcioletnie dziewczynki, ona ze szkoły zaprasza wszystkie koleżanki i te dziesięcioletnie dziewczynki nawet tutaj tak są bardzo próżne i tak przedstawiają swoją wartość majątkiem swojego ojca. I też trzeba powiedzieć, że na przykład te dzieci, no bo to są jeszcze dzieci, uczą się w bardzo ekskluzywnych szkołach i na przykład Amira, która tutaj jest główną bohaterką i zaprasza wszystkie swoje koleżanki, uczy się w szkole angielskiej. To znaczy z Wielkiej Brytanii jest otwarta szkoła, gdzie nauczyciele po angielsku mówią i ona się uczy, więcej zna angielskiego, jeśli chodzi o pisanie i tak dalej, niż arabskiego. I planuje swoją dalszą naukę na uniwersytecie. Ma nadzieję, że wyjedzie do Londynu na dalszą naukę. Niestety mały przypadek i nie będę opowiadać dlaczego, no, podpada swojemu ojcu, który uważa, że w żadnym przypadku nie może pojechać do Londynu, bo może zhańbić swoją rodzinę. I oprócz tego, że w książce jest napisane tak z punktu widzenia tej młodej dziewczyny, z punktu widzenia Amiry, która opowiada swoje doświadczenia i która w późniejszym momencie zostaje zmuszona do małżeństwa ze swoim kuzynem. Tutaj To wszystko po prostu tak troszeczkę inaczej przebiega, niż ona by chciała. Teraz jeśli chodzi o te wywody i te po prostu opowiadania, które czasami są dialogi takie dosyć proste, naiwne i takie niezbyt wielkich lotów, to od czasu do czasu autorka nawet nie pisze, że to jak gdyby Amira, chociaż to trudno określić, kto to pisze, bo to jest takie wtedy bezosobowe, ale wrzuca różne w kontekście całego opowiadania konkrety z obyczajów arabskich.
Mhm.
I właśnie jednym z tych to, że na takich imprezach i na takich powiedzmy spotkaniach rodzinnych to kobiety same bawią się, tańczą, jedzą, rozmawiają i przez ileś godzin, ale są to same kobiety. To jest jeden taki wątek, ale też porusza problem tak zwanych honorowych morderstw. I opisuje na przykład konkretnie, podając konkretne zdarzenia, gdzieś w przypisach jest opisane, kogo mniej więcej dotyczyło, z gazet, z telewizji, czy z jakichś ogólnie dostępnych źródeł, gdzie ona opisuje, że tam któraś kobieta za to i za to została ukamienowana, ta została zamordowana przez brata, ta została ściętą miała głowę i ojciec szedł, trzymając za włosy głowę, poszedł na posterunek. I to opisuje fakty i pisze, to dla mnie też zaskakujące, że rocznie około 20 tysięcy kobiet zostaje w ten sposób zamordowanych, tak zwane honorowe morderstwo. Ja ci powiem, nie wiem, czy ty pamiętasz, bo mną to wstrząsa tu u nas w Polsce, to w naszej rodzinie był taki przypadek, niehonorowe morderstwo, ale mojego kuzyna córka została zamordowana. Mirka, pamiętasz? To było 2 albo 3 lata temu, jak ja byłam na pogrzebie, tuż przed pandemią.
O, nie bardzo, ale pamiętam. No, czyli dobra. Aha. No.
I ta dziewczyna to jest Naszego kuzyna, mojego kuzyna, w zasadzie to jest brat cioteczny twojej babci, ale tam jest różnica wieku była duża, więc my z Mirkiem razem byliśmy w kontakcie, bo to jest raczej moje pokolenie niż babci pokolenie. I Mirek się uczył tu w Szczecinie i my w tym czasie, jak ja chodziłam też do szkoły średniej, to mieliśmy kontakt, a potem cały czas mamy jakieś tam nieduże spotkania, czy nieduże kontakty, raczej tak to się mówi, cztery wesela i pogrzeb, bo on mieszka w innej miejscowości, ale jego córka wyszła za mąż za Hiszpana.
Mhm.
Mieszkali w Irlandii, bo tam się poznali, ale on był Hiszpanem gdzieś z południa Hiszpanii. I mieli trójkę dzieci, czyli dwóch chłopców, dziewczynkę.
Mhm.
Dziewczynka była najstarsza. I trudno mi powiedzieć, co tam się w tej rodzinie wydarzyło, ale w każdym bądź razie ona zabrała dzieci, przyjechała do Polski i się z nim rozstała. Tu wynajęła mieszkanie, tam koło rodziców i znalazła pracę, dzieci poszły do szkoły i ona sobie zaczęła urządzać życie tu w Polsce. W żadnym przypadku, przynajmniej to na tyle była świeża sprawa i ja nic na ten temat nie słyszałam, żeby to była kwestia jakiegoś innego mężczyzny, czy myślę, że po prostu ich kulturowe sprawy nie były jednoznaczne dla obu stron. On przyjechał przed Bożym Narodzeniem tutaj do Polski i normalnie prawdopodobnie nie byli aż tak mocno skłóceni, że ona zakładała, że on Boże Narodzenie tutaj będzie razem z nią i z dziećmi. I po prostu był u niej w mieszkaniu przez kilka dni. Była jakaś wielka awantura przed Wigilią jeszcze, ponieważ ona uciekła z córką, znaczy uciekła, poszła z córką do swojej matki przenocować. I wróciła do swojego mieszkania rano z córką. Córka poszła się myć, a on po prostu wziął, nie wiem, nóż, w każdym bądź razie sytuacja była taka, że córka w samej bieliźnie uciekła na klatkę schodową. On zabarykadował drzwi, próbowali się dostać do mieszkania, nie było możliwości.
I jak przyjechała policja, w zasadzie matka miała zapasowe klucze, zanim przyszła i tak dalej, weszli, były 4 trupy. Zamordował w nocy tych dwóch swoich synów, którzy spali, a w momencie, kiedy ona wróciła do domu, no chciał i córkę, i ją zamordować. Córce się udało uciec, ją zamordował. Ja byłam na tym pogrzebie i powiem, że do dziś mną to wstrząsa, gdzie ktoś w naszej obyczajowości to jest chyba mało prawdopodobne. On podobno powiedział, że jak nie będziecie ze mną, to nie będziemy, to nie będziesz w ogóle. Zamordował dzieci, ją i siebie.
No, nie brzmi to jak <laughs> typowa polska, nawet dysfunkcyjna rodzina.
Arabska.
Mimo wszystko chyba w większości przypadków, jak się słyszy o takich rzeczach, to po prostu tak, no bo tak, przebłysk jakiejś tam zazdrości, nienawiści, kompleksów i różnych rzeczy.
To raczej ją zamorduje, ale nie dzieci.
Natomiast faktycznie już dzieci to jest bardzo daleko. No nie włączyłbym mimo wszystko.
To w arabskie klimaty.
Tak, no to jest, no bo nie wiem,
O co innego chodzi, ale tu jest właśnie, bo tam oni się opierają na honorze mężczyzny, że kobieta w jakiśkolwiek sposób splamiła honor, nieważne, zakochała się w kimś, komu go oni jej nie...
no widać są to ludzie bardzo zakompleksieni, bo jeżeli tak ubywa mu męstwa z powodu takich błahostek, no to oznacza to, że są to bardzo zakompleksieni ludzie, no ale umówmy się, finalnie są to prymitywy, mimo że mają kupę pieniędzy, to jakby nie świadczy o klasie człowieka.
No właśnie.
No są to po prostu prymitywne małpy, no, i które mają swoje małpie poglądy prosto z drzewa i to wszystko.
Które przez ileś set lat jeszcze byli gdzieś tam na pustyni, nagle od pewnego czasu się zrobił bardzo duży boom finansowy,
Ale zwykłymi małpami dalej są.
ale pozostały te wszystkie kompleksy, nie mówiąc o tym, jak kobiety są tam zniewolone. I
Ale wiesz co, tutaj chciałbym taką rzecz, małą dygresję zrobić. Mój kolega, który mieszkał w Anglii bardzo dużą część swojego życia, to właśnie mówił, że faktycznie często tam w nagłówkach prasowych pojawiały się tego typu mordy wewnątrz
arabskich rodzin,
takich rodzin i które mają generalnie wykrywalność na bardzo niskim poziomie, na jakimś tam, tak,
bo oni się kryją, oni po prostu Zamordują, wszyscy wiedzą, że na przykład brat czy ojciec zamordował tą dziewczynę, ale to jest tak zakamuflowane, że nie ma możliwości udowodnienia. Poza tym na przykład te 20 tysięcy kobiet, które ona tu przytacza rocznie ginie w tych tak zwanych morderstwach honorowych, to nie jest tylko kwestia, że to się dzieje w krajach arabskich. To się właśnie dzieje również w krajach tych, gdzie te rodziny arabskie się przenoszą. I to niekoniecznie jest to kwestia szejków czy bardzo bogatych rodzin, tylko normalnych.
No nie no, tacy mogą sobie na jeszcze więcej pozwolić, ale to generalnie ich prostactwo, wieśniactwo i beznadzieja wynika jakby chyba kulturowo bardziej. No, to nie dotyczy tylko i wyłącznie zasobności portfela.
No tak. I to właśnie to się dzieje również właśnie i w Londynie, i w Nowym Jorku, w tych środowiskach. I zwłaszcza, że na przykład dziewczyny w tych krajach anglosaskich, czy europejskich, czy powiedzmy chodzą do szkoły, szkoły są koedukacyjne. We Francji nawet zabroniono, żeby dziewczyny do szkoły chodząc zakrywały twarz.
Bardzo słusznie.
I one po prostu zaczynają być Europejkami, a rodzina niestety nawet nie wracają, tylko one już poznają normalnie mężczyzn z innej kultury, one zaczynają się z tego, chciałyby się wyzwolić i w tym momencie się okazuje, że plamią honor rodziny i już nie ma tej dziewczyny.
Wiem, a potem wracają do swojego średniowiecza w domu. No tak, no jakiś ten goryl z buszu <laughs> gania za nimi, no.
Następny wątek, tak. <laughs> Następny wątek, który tu jest poruszony, to jak wielka ilość zwierząt, takich, które są dzikimi zwierzętami, sprowadzane są do tych krajów arabskich, do tych bardzo bogatych rodzin i właśnie w prezencie dostają czy geparda, czy lwa, czy tygrysa i tylko przestrzegają, żeby to było bardzo małe zwierzątko i od początku to zwierzę jest przyzwyczajane, one się nimi opiekują, karmią, Czeszą.
Mhm.
Jest zawsze jakiś opiekun, który się zajmuje cały czas tym, ale ta osoba, na przykład tutaj ta Amira, tego swojego lwa, to na początku tak się bawi jak z kociakiem. I to zwierzę jest tak wychowane, że ono tą osobę, która od dzieciństwa zna, toleruje, mało tego toleruje, traktuje jako swoją, no nie wiem, mamę to trochę za dużo, ale jako swoje stado, tak jak wiesz, na przykład nasz Borys, który też jest niby agresywnym psem, ale wszystkie osoby, które zna od dzieciństwa, no to się cieszy jak mały kociak, pomimo że ma swoje lata, nie?
Mhm. No na tym polega właśnie stadność i to, jak różne zwierzęta traktują swoją ekipkę.
Że, tak, zwłaszcza jak od małego są przyzwyczajone, to się po prostu potrafią tak zaprzyjaźnić, są wychowane w środowisku ludzkim. Zupełnie inaczej to wtedy jest odbierane. Także dużo ciekawych wątków, takich, o których się słyszy, ale tutaj jest zebrany w jedną całość. Można przeczytać, jeżeli myślę, że takich ciekawostek, jeżeli ktoś chce poszukać, to w internecie też znajdzie dużo więcej. Napisana lekko, ale są tutaj poruszone różne problemy, na przykład tych dziewcząt zamkniętych w złotych klatkach. Jeszcze jeden wątek, który jest tutaj poruszony, właśnie dla mnie też ciekawy i dziwny, ponieważ autorka pokazuje, że bardzo często te dziewczyny są wydawane za mąż za swoich kuzynów, blisko w rodzinie wszystko się bierze, żeby ten majątek w jakiś sposób nie został roztrwoniony również i żeby te rodziny nie musiały się dzielić tym majątkiem. Na przykład ją tutaj za męża jej dają syna jej wujka, czyli brat kuzyna, bliskiego kuzyna.
No. No i kuzyna jakiegoś. No.
No więc ja się tutaj zastanowiłam, no bo jak takie bliskie kontakty były w rodzinach królewskich w Wielkiej Brytanii, kończyło się to na przykład hemofilią na ileś pokoleń i różnymi psychicznymi chorobami, to w dzisiejszych czasach, to jest XXI wiek, to jest zbadane, to wiadomo, że tego typu kontakty mogą prowadzić do różnych bardzo ciężkich chorób. I o tym się wie, bo wtedy ten XVII, XIX wiek, XVIII, to może tego nie wiedziano, nie zbadano i tak dalej. Przecież to, co była zamordowana rodzina carska i ten syn, który nie został już carem, miał tak ciężką hemofilię. Ta hemofilia od królowej Wiktorii rozniosła się też po całej Europie, a ilu było tych książąt, którzy byli, no, choroby psychiczne mieli, to może nie było tak zbadane, nie kojarzyli z tego, że to są zbyt bliskie kontakty w jednej rodzinie.
No tak, mamo.
Ale w tej chwili Arabowie powinni wiedzieć, że w XXI wieku to jest wszystko zbadane i o tych chorobach się nie mówi. Nie wiem, czy te choroby też występują, czy to...
Występują i po prostu wydaje mi się, że jest to banda niereformowalnych ćwoków w wielu przypadkach, co nie wyklucza ich inteligencji, zaradności w innych sferach życia i tak dalej.
No w wielu interesach mają, tak.
No, taki jest świat dziwny. <laughs>
<laughs> Na pewno są tam wybitne jednostki i jeszcze na przykład jak w Emiratach Arabskich ona mówi, że żyje w kraju 20% faktycznie z tej 20% powiedzmy obywateli tego kraju w całej populacji, a większość, którzy tam pracują, to są ludzie z różnych stron świata.
Mhm. No tak.
Bardzo wielu z Indii, w tej chwili przy tej wojnie
Nie wiem, z Pakistanu jakiegoś czy co.
no z Pakistanu też,
Mhm. No w każdym razie bardzo wiele nacji, którzy im służą najzwyczajniej w świecie, no.
tak, i którzy tam przyjeżdżają do pracy i biorąc całą ludność danego kraju, to tylko około 20% jest faktycznie obywatelami tego kraju.
No właśnie.
Także dużo takich rzeczy, których się nie zna w tej książce, a tak summa summarum problemy, które nam się wydają naprawdę błahymi, a dla tamtych kobiet i dziewcząt są bardzo poważnymi problemami. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Mhm.